Witamy serdecznie już chyba w szóstym odcinku Rozmowy przy fajce. Osobą, na którą czekaliście sporo, bo chcieliście, żebym właśnie porozmawiał ze Suchym Władziem. Cześć!
Siemaneczko.
Tutaj muszę puścić oklaski. Czekaj, bo nie mam oklasków. Brawo! Suchy Władzio jest gościem szóstego odcinku Rozmowy przy fajce. Okej, koniec oklasków.
Hurra. Dobra.
Koniec oklasków. No o czym będziemy rozmawiać? No wiadomo, głównie będziemy rozmawiać na temat twojej przygody z YouTube'em i twojej przygody z grami. Myślę, że zaczniemy rozmowę na temat ciekawy. Myślę, że wielu ci już zadawało to pytanie i ja też chcę zadać to pytanie, bo jeszcze nie znam odpowiedzi na to pytanie. A jeszcze przed tym wszystkim chcę poinformować, że dzisiejszym sponsorem odcinka jest piwo krzepkie browaru Kormoran. W czołówce moich piw właśnie otworzone, otwarte. Hejterzy, jak coś, to tam od razu przyspamujcie. Zdrówko wasze i Suchego Władzia.
Bon appetit.
Ale dobre. Krzepkie piwo ma 7,4 alkoholu i ekstraktu 14,5. Więc jest naprawdę bardzo dobrym i jasnym piwem. A więc pierwsze pytanie, które chciałem Ci zadać. Czemu i jak powstał ten nick Suchy Władziu? A czemu nie na przykład Prystanisław? Zaczynaj.
To było mniej więcej w ten sposób, że na początku miałem konto Jedrek i 6 szóstek. I to konto założyłem, nawet nie wiem jaki czas temu, chyba z 5 lat już minie.
Mhm.
I to jest taki dość taki dziwny nick dla mnie i po prostu postanowiłem go zmienić.
Mhm.
I któregoś razu wyskoczyła mi po prostu informacja, że mogę zmienić swój nick, gdy połączę swoje konto z Google+.
Mhm.
No i sobie wykorzystałem tę możliwość. Tylko że nie wiedziałem wtedy, jaki nick wprowadzić. Wiem, że miał być Władziu i coś chciałem dopisać. Na początku miał być to gaming, czyli by wyszło Władziu Gaming, ale program po prostu nie chciał przepuścić tego.
Mhm.
I tak pomyślałem sobie, że dopiszę po prostu Suchy Władziu, przez to, że czasem Że tak po prostu, że czasem o suche teksty, no. Trzeba być szczerym, no.
A, bo nie pijesz piwa.
<laughs> No, można tak powiedzieć.
Właśnie zauważyłem, że cię nie subskrybuję, więc od razu pstrykam subskrypcję. Jestem twoim 2365 subskrybantem. I teraz tak. I tak patrzę się, tych filmików masz sporo. Ile tego to już masz, bo nie liczyłem, ale coś wygląda mi to na setę albo ponad.
140 chyba?
No, oczywiście głównie są to gry związane z grą, filmy związane z grą World of Tanks. Patrzę się na twój pierwszy filmik. Poradnik dla początkujących w World of Tanks, mój garaż, nasz garaż. To był twój pierwszy filmik w ogóle na kanale YouTube, tak?
No, tak się jakoś złożyło. Jest, powiedzmy sobie szczerze, mega chuj. Znaczy, może nie pod względem tego, że źle opisuję, bo faktycznie dobrze tam powiedziałem wszystko. Tyle, że to jest pierwszy filmik i w zasadzie wcześniej nie miałem kontaktu z nagrywaniem. Nie wiedziałem po prostu, jak to robić.
Mhm.
Tam mam dość dziwny głos, ponieważ nie używałem żadnych programów do obróbki dźwięku i same nagrania zajęły mi bardzo dużo czasu, bo filmik ostateczny, który tam powstał, to jest bodajże piąte czy szóste nagranie tego tekstu. Nie ciąłem niczego, więc cały tekst powtarzałem za każdym razem od nowa, więc już troszeczkę mi gardło wysiadło i dlatego wyszło tak wyszło. A dlaczego on jest na kanale?
Aha.
Postanowiłem go zostawić przez to, żeby nowi widzowie mogli sobie porównać, jak wyglądają moje filmy teraz, a jak wyglądały kiedyś. I sami mogli wyciągnąć jakieś wnioski z tego.
No. No, ale widzę, że oglądalność tego filmiku jest niezła i też stosunek łapek w górę do łapek w dół też jest bardzo dobry, czyli widzom ten film się na pewno podobał. Dobra,
No, dziwi mnie to trochę.
zatrzymujemy go. A kurde, wyłączyłem też ten drugi filmik, bo poprosiłem cię też właśnie, żebyś mi pokazał filmiki z innych gier. I tu jest na przykład filmik z gry Star Conflict. Ale tylko jeden, nie?
Tak, to jest tylko taka mini recenzja tej gry. Pograłem w nią chwilę, spodobała mi się.
Aha.
To jest coś takiego jak World of Tanks, tyle że cała akcja przenosi się w kosmos. I nie sterujemy czołgami, tylko statkami kosmicznymi.
Poczekaj, wyłączę reklamę i przejdę tam gdzieś na jakiś moment tego filmu. No mów dalej, mów dalej.
Wiesz co, no gra spodobała mi się, tylko troszeczkę z czasem bywa nudna. Jednak nie potrafi tak zaciekawić jak czołgi i jakoś przestałem w to grać. Chociaż tam swój tier już biłem, tam też są tiery.
Aha. Czyli czasami grywasz w tą gierkę, nie?
Niestety. Znaczy to w zasadzie teraz już nie. Troszeczkę pograłem, ale już mi się to jakoś przejadło.
Aha. Aha, widzę, tu masz jakiś statek, no i napierdalanka, bicie się też jakieś zamknięte jakieś rejony, gdzie po prostu się napieprza z wrogami, tak?
Mhm. Dokładnie tak. Są dwie drużyny, iluś na iluś i tak się walczy.
Dobra, wyłączamy. Tutaj widzę jeszcze inną grę, pokazywałeś, czyli Gra Bogów, Smite.
Mhm.
Czyli co to za gierka i czemu tylko raz ją pokazałeś?
Znaczy, żeby pokazać tą gierkę bardziej, częściej, przydała mi się po prostu ekipa, z kim mógłbym pograć. A moi koledzy jakoś tak raczej niechętnie podchodzą do tej gry. Trochę pograli. Ja raczej nie próbowałem tego nagrywać, ponieważ mam drobne problemy z komputerem. Po prostu mrożenie wszystkiego. Akurat na tej grze miałem takie problemy, że nawet bez nagrywania, jak w nią gram, to czasem mi wszystko się zatrzymuje i tylko restart komputera pomaga, więc nagrywanie nie ma totalnie sensu.
Mhm.
A ogólnie gra jest fajna.
Ale...
Jest bardzo podobna do Lola, może takiej sławy nie ma, ale mi się bardzo podoba. Głównie przez to, że jest widok z trzeciej osoby.
No. Tak jest, właśnie widzę, że rozgrywka bardzo podobna do Lola. Okej, co tu jeszcze mamy? O, też filmik z Minecrafta wykonałeś. Widzę.
A to w zasadzie mam chyba tylko dwa filmy z Minecrafta, no może trzy.
Aha.
I to w zasadzie nie wiem, po co je wstawiłem. Są, bo są, no, pod wpływem chwili po prostu pomyślałem, a wstawię, co mi tam. No i tak po prostu weszło.
Dobra. No, to myślę, że <clears throat> teraz przejdziemy już do gry. Oczywiście nie jesteś tylko youtuberem w World of Tanks, ale też skutecznym graczem. Jak widać, twoja skuteczność jest dobra, czyli no, sami sobie możecie sprawdzić, dobry procent zwycięstw, w miarę dobry damage, no i tak dalej, i tak dalej. I twój ulubiony czołg to jest S100.
Tak, to jest esetka. Duża, duża puszka opancerzona.
To co?
Świetnie, świetnie odbija pociski, jak się po prostu dobrze ją ustawi. Większość graczy tego nie docenia i wyjeżdża po prostu na czysty strzał, po czym wychodzi z bitwy i twierdzi, że esetka jest chujowa. No i ja raczej jestem bardziej z przekonania, że esetka to jest jeden z najlepszych czołgów w WOcie.
Będziesz robił filmik na temat 10-tysięcznej bitwy?
No, raczej nie. Nie liczę bitw po prostu.
<laughs>
Gram, bo gram, gram, bo lubię.
No to informuję cię, że troszeczkę ponad 150 bitw i będzie 10 tysięcy. Widzę, że masz trzy dziesiątki, ISA czwórkę też i T110 5, czyli bardzo fajne masz te dziesiątki. Robisz też TD-ki, widzę też jakąś ósemkę artylerię, czyli masz sporo tych czołgów. Ile masz czołgów w garażu?
Już ci powiem, mam ich 11. Aktualnie. W zasadzie jeszcze po prostu niektóre czołgi są niekupione, tak jak na przykład AMX 50 120.
Mhm.
On był kupiony, ale te magazynki mi troszeczkę nie odpowiadają i pod wpływem chwili po prostu go wypieprzyłem z garażu.
To włącz już tą esetkę, żebym włączył bitwę, a w międzyczasie mów.
I tak to wyszło. No. Aktualnie mam E50, zmierzam do dziesiątki, tak samo T95, IS-8, więc tych dziesiątek pojawi się, mogłoby się pojawić 4, jakbym troszeczkę częściej grał i oczywiście z kontem premium.
Mhm.
Aktualnie gram cały czas bez konta premium, więc troszeczkę to wolno idzie. Także jak ktoś nie ma premki, to pewnie może się domyślić, że jednak to nie jest to samo. Niby te 50%, ale to jest naprawdę ogromna różnica w grze.
No. No jasne, jasne. No chyba, że masz jakiś jeszcze tam czołg premium do zarabiania, no to tymi czołgami premium da się zarabiać też bez premki w zasadzie.
No wiesz co, da się, tylko tutaj chodzi o expo, nie? Bo to tutaj dostajesz po 700-800 expa, a z premką dostajesz 1200.
Aha, aha.
To jednak jest troszeczkę tej różnicy i tak się człowiek jakoś nie demotywuje po grze.
Oczywiście, jeżeli chodzi o S100, włączamy goldowe pociski, nie? <laughs>
Tak, to jest 10. tier, ja wychodzę z założenia, że jeżeli ma się już ten 10. tier, no to nie ma co oszczędzić na tym, na po prostu pociskach, nie?
Tu już, jak widać, być może na razie trafiliśmy na załogę, która mnie bardziej zna. <laughs> Już z przeciwnej drużyny koleś napisał: cześć Faja!
No, <laughs> zauważyłem.
Piszemy mu, nie? Czekaj. Siemka ziom. Dobra, i jedziemy. A wy Faja!
O, nie tu. <laughs>
O! <laughs> Dobra, ja ci powiem, że nawet heavy tankami na tej mapie lecę tam, gdzie teraz jest ten T-71, ale pójdę za tobą, żeby zobaczyć. Oczywiście, słuchajcie, gramy na żywo, ja nagrywam, Władziu nagrywa, czyli prawdopodobnie nie błyszczymy FPS-ami, więc Tak naprawdę ta gra może się rozegrać różnie. Nie?
No dokładnie, ja tutaj w zasadzie esetką bardzo, bardzo rzadko lądowałem na tej mapie. Dlatego tak coś niepozornie jadę.
A.
Zwykle jakimś medem tutaj ląduję, to wtedy na tę górkę od razu wjeżdżam, a
No tak, medem tak, ale ja szczerze mówiąc heavy tankami tam się pcham, tam gdzie już tam są te czołgi. Czekaj, są dwie artylerie. Oni tu będą sięgać, ale jesteśmy w miarę bezpieczni jeszcze tutaj. Zobaczmy, może coś tam gdzieś na E4 jakiś heavy tank jest. O, podświetli go patonik. Może tam wlepimy mu dwie goldpestki.
można by wjechać ST1 na górce.
ST1 jest na górze. Jest też w T. No to co? Próbujemy im pierdolnąć.
Można spróbować, ale to będzie ryzykowne, bo jak troszeczkę esetka jednak nie opuszcza tego działa.
Jeszcze pamiętaj, że jest Tedek 10 z ich strony, w miarę skuteczny. I on może gdzieś tam być na bazie. No ale
No, ST1 przyjął.
pierdolnąłeś go za solidną liczbę, czyli 706. Dobra, już po nim.
Z prawej strony T62.
T62. I tam jest...
Ale to raczej nie wyjedzie.
Aha. Widzisz tego obiekta? Ja tego obiekta się troszkę boję, bo wiesz, jego lufa soczyście mnie przebije. Ale spróbuję raz pierdolnąć tego tutaj meda. O, podpaliłem go, przepraszam.
No to teraz, ale się zgasił szybko. No i drugi raz się podpalił. Wiesz co, przydałoby się tam z lewej strony pojechać na J. Chociaż nie, dobra, dwa niszczyciele tam są, to sobie dadzą radę.
No dobra, dobra. Słuchaj, IS-7 i coś było... Aha, już ich nie ma? Niemożliwe. Kurde, ja mam strasznie mało FPS-ów. Obiekt widzę. Czekaj, czekaj.
To będzie chyba krótka walka.
Nie, nie widzę go.
A ja go widzę.
No, ale wiesz, to jest twój ulubiony czołg.
<clears throat> Nie przebiłem.
Dlaczego? Mówiłeś już dlaczego, czy jeszcze nie?
No, że jest tak bardzo opancerzony po prostu. Ludzie nie doceniają tego pancerza. Myślą, o, Mausa sobie kupię na przykład, no i on będzie niezniszczalny. Po czym okazuje się, że wcale tak nie jest. O, dobiłem. No a setka jest według mnie po prostu jednym z najlepszych czołgów właśnie przez ten pancerz, no, ma dość dobre działo. Wcześniej nie było pocisków za złoto, które były dostępne za kredyty. A teraz są, więc jeszcze to ułatwia sprawę. No
O, jest obiekt na dole, patrzę.
jest, ale za górkę mi wleciał.
Czekaj, spróbuję go dorwać.
Dostał.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
No i nice.
Dobra, to co? No to już najgroźniejsi przeciwnicy zdjęci. Jeszcze tych młodych można rozwalić. Pamiętajcie, ja młodzi mówię na lighty, nie? Light to jest młody u mnie. Bo jest taki malutki.
O, ale niestety zmisowałem.
A mi uciekł. Dobra, jedziemy do przodu. Tam został tylko T30, który tak naprawdę jest żadnym przeciwnikiem dla nas. Mnie już widzą, że żarówa jest. Próbuję go zajebać.
No, tędy raczej nie przyjadę.
No, jebnął mi, ale chyba szybciej przeładuje. Czekaj. No, ja sobie poczekam. A nie, on też szybko przeładuje. Czekaj, czekaj, czekaj. A, masz kutasie. Się napalił na mnie.
No po tego MX-a może skoczę jakoś.
Wiesz co? No faktycznie, bo te...
Czy nie ma co kapować, ich nie mają szans i tak, więc kapowanie to bez sensu.
No. Czyli nie jesteś graczem typu kapować, dekapować, tylko raczej lubisz walkę, nie?
Znaczy wiesz co, lubię wygrać. Jeżeli widzę, że możemy dostać szybki wpierdol, no to lepiej skapować tą bazę, niż się męczyć z resztą, ale jeżeli widzę, że ich jest dwóch, a nas jest znacznie więcej, no to jest... To kapowanie jest bez sensu. No chyba, że faktycznie będę jeździć po mapie, byleby tylko czas się skończył.
No. No ja tu słaby damage, ale no wybaczcie, 10 FPS-ów. Pamiętajcie, za 2 tygodnie już będę miał pro kompa. I kurwa, wtedy wszystkich tych hejterów dojebie. Zobaczę sobie każdy, który śmiał się z mojego kompa, wejdę na jego kanał i będę się śmiał z waszych kompów.
<laughs> Jest to plan.
I co, po meczu, nie?
O, szybciutki meczek.
Szybciutki meczyk. Czyli no tu nie ma co się patrzeć na efektywność naszej walki, bo nie były to za wspaniałe mecze z naszej strony.
No, niestety. Mało sobie postrzelałem. Tylko 6 pocisków oddałem.
No, podobne mecze i ja, i ty. No mi się może trochę lepiej udało. A GW Tiger u nas dobrze zagrał. Nawet soczysty damage, 4,5 tysiąca. I druga arta, czyli ładnie arty u nas zagrały.
No.
W ogóle moim zdaniem lighty, scouty i dobre arty to jest podstawa, nie?
No, arty, ja właściwie od art zaczynałem swoją przygodę z WOTem. To było mniej więcej tak, że miałem bardzo słaby komputer i podczas gry w WOTA miałem około 5 FPS-u.
No.
I to bez nagrywania oczywiście, żeby nie było niedomówień.
Mhm.
Więc mogłem tylko grać artą, dlatego pierwsza u mnie w garażu pojawiła się GWTP.
Bo wiesz, jak mam celownik artyleryjski włączony, no to jednak tych FPS-ów troszeczkę przybywa. No i da się normalnie grać.
Ja mam takie pytanie teraz jeszcze do ciebie. Jak nagrywasz filmiki, jakim programem i co później z nimi robisz? Bo ty mi mówiłeś, że robisz inaczej niż ja, bo ja w zasadzie nagrywam filmik i od razu wrzucam na YouTube, nie? A ty go jeszcze tam poprawiasz mu dźwięk i tak dalej, i tak dalej. Czyli jakich programów używasz do właśnie swoich filmików?
Program do nagrywania to jest DxTory. Podoba mi się ten program przez to, że może nagrywać w jednym pliku kilka ścieżek audio, przez co jak na przykład włączam nagrywanie, to jest nagrywana ścieżka z gry z WOTA na przykład, plus ścieżka z dwóch mikrofonów, żeby mógł sobie później wybrać tą lepszą ścieżkę. No i później wystarczy ten plik po prostu rozdzielić z tych ścieżek, no i mogę działać już bardziej w obróbce dźwięku i wideo. Do obróbki audio używam GoldWave. Tam w zasadzie robię tylko odszumienie, żeby nie było takich właśnie szumów, trzasków i tak dalej. Jest to dość ważne, ponieważ no, jednak mam taką drobną manię na punkcie dźwięku. Staram się, żeby zawsze było czysto. Niestety nie zawsze mi to wychodzi. No ale robię co mogę. Później do obróbki wideo używam Camtasia Studio. Camtasia Studio to jest dość dobry program i dość łatwy w obsłudze. I w zasadzie nie ma on zbyt wielu efektów do wykorzystania, ale właśnie przez to, że jest taki prosty, dlatego go używam. No i później te pliki dźwiękowe już poprawione, plik wideo wrzucam właśnie do tego programu. I wszystkie dodatkowe grafiki, tak jak na przykład w moich filmach często widzicie tego typu sytuacje, że wyświetlane są statystyki, czy na przykład zdjęcie czołgu i po prostu pokazuję na tym zdjęciu słabe punkty tego pojazdu. I właśnie to jest wszystko zasługa programu Camtasia Studio.
Ja tu mam jakiś mały błąd, ale mam nadzieję, że wszystko jest ok. To na wszelki wypadek powoli kończmy, <laughs> bo coś tu mi nie pokazuje.
Okay.
No to słuchaj, jeszcze powiedz może na temat swoich planów przyszłościowych. Czy jak planujesz jeszcze rozwijać swój kanał YouTube? Czy będziesz chciał jakieś wstawiać nowe serie związane z WOT-em, czy może jakieś nowe gry?
<clears throat> Wiesz co, prawdopodobnie to będzie WOT, ponieważ już kilka razy próbowałem robić serię z innych gier. Niestety nie miały one w zasadzie wcale oglądalności. Dodatkowo moi widzowie pisali, gdzie jest WOT, czemu nie ma filmów z WOTA, więc wstawiając naraz tak dużo filmów z WOTA, po prostu można powiedzieć, że przykleiłem sobie taką nalepkę na mój kanał z filmami z WOTA, tylko i wyłącznie. Z tych serii właśnie mam najwięcej widzów i dlatego moi widzowie oczekują filmów raczej tylko z tej gry. No ale staram się czasami jakąś nową grę podać. Może komuś się spodoba akurat.
Mhm.
Także nie mam jakichś takich większych planów. Na razie po prostu chcę kontynuować dalej WOTA.
Dobra, no to co? No to myślę, że coś tam opowiedziałeś o sobie, o swoim kanale i o tym, co robisz i w co grasz. No co, no to coś na koniec jeszcze chciałbyś powiedzieć? Zaprosić?
No w zasadzie nie ma co zapraszać, no jak ludzie lubią moje filmy, no to zapraszam do oglądania, no. Tylko tyle mogę powiedzieć.
No, ja tam dam linki w opisie, jakby ktoś chciał zerknąć, a nie widział jeszcze Władzia, to go zobaczycie. No to co, no to dzięki za rozmowę
Również dziękuję.
i zapraszam do następnych odcinków. Na razie.
Siemaneczko.